Panie trenerze, mam prośbę, żeby jednak pierwsze pytanie ukierunkować o sytuację kadrową w zespole przed meczem z Wisłą w Płocku.
This is the situation. We have a quite good situation in the squad. We still Kuri is not available for the team.
Mamy dość dobrą sytuację w naszym zespole i Kucharczyk nie jest jeszcze dostępny do tego, żeby grał.
Daniel Lončar needs more time.
Daniel Lončar potrzebuje więcej czasu.
He has trained 3 times with the team, but according to his time off football since the 14th of January, he needs more time.
Więc trenował już z nami Daniel Lončar trzykrotnie, ale od lutego jeszcze nie grał w pełni swoich sił.
We have had some sickness during the week. Bene was sick game day.
Mieliśmy też infekcję Benedykta Cecha w tygodniu. Rozchorował się w dniu meczowym.
And there was few players that was sick after the game against Warta also, but everyone seems to be fit today. So
I kilku graczy po meczu z Wartą też było chorych, ale już czują się lepiej i wygląda na to, że są w stanie grać.
to add, we can say that Rezaeian, that you probably know right now, he's not available either, and also Yadi, but this is players that maybe we should not speak too much about at this moment.
I jak pewnie wiadomo wam, Jadegar Rostami nie jest jeszcze w pełni sił. I Rezaeian też jeszcze nie są w pełni sił, ale może o tym nie powinniśmy teraz rozmawiać.
Poproszę kolejne pytanie.
To się dopytam o Daniela Lončara. Według pana takiego pierwszych spostrzeżeń, ile on czasu jeszcze potrzebuje, żeby po pierwsze załapać się do kadry meczowej, a po drugie, żeby już zagrać w meczu.
It's hard to say, honestly. He was out from football 1 month.
Szczerze powiedziawszy, trudno jest odpowiedzieć na to pytanie. Był wyłączony z futbolu przez jeden miesiąc.
And he have moved first time from his hometown, his home club, so probably he needs some time to adapt also.
Przeprowadził się ze swojej rodzinnej miejscowości tutaj i prawdopodobnie potrzebuje jeszcze chwilę na to, żeby się aklimatyzować.
But let's follow his progress into this, and he at least needs another week for And maybe more, I don't know right now.
Powinniśmy przyglądać się jego postępom i wydaje mi się, że co najmniej tydzień jeszcze jest mu niezbędny do tego, żeby być w formie.
I can say like this, I expect him to be in really good shape after the national team break.
Może to ujmę tak. Oczekuję, że będzie w świetnej formie po przerwie reprezentacyjnej.
But I think he will be ready before this.
Ale sądzę, że będzie gotów już wcześniej.
Dziękuję. Kolejne pytanie, proszę.
W ostatnich dniach klub potwierdził dwa wypożyczenia: Bartłomiej Mruk i Mariusz Fornalczyk. Jakby pan trener przedstawił ich sytuację, czego według pana im brakowało, co im brakowało, czego z ich strony zabrakło, żeby jednak nam mocniej przebić się do grania w lidze, w pana zespole, czego pan od nich oczekuje? Nie wiem, być może były przeprowadzone indywidualne rozmowy przed ich transferami, czego pan od nich oczekuje tej wiosny, żeby wrócili, nie wiem, z mocniejszą kartą latem.
According to Mruk, I rather not comment this too much because he has stayed with second team since I arrived.
Jeżeli chodzi o Mruka, może nie będę komentował, ponieważ on był w drugim zespole Pogoni od momentu, kiedy ja tutaj się znalazłem.
So I don't think I'm the right man to answer how everything around these details with him.
Więc nie wydaje mi się, że to ja jestem właściwą osobą, żeby na takie pytania szczegółowo odpowiadać.
Fornalczyk. He has worked very, very tough, both outside the pitch and on the pitch to.
Jeżeli chodzi o Mariusza Fornalczyka, pracował naprawdę ciężko zarówno poza boiskiem, jak i na nim.
And now we saw that we have come to a moment where next step is to play, and we expected that maybe his minutes on the pitch will be too less
I w tym momencie stwierdziliśmy, że jest to dobry moment, żeby on grał i byliśmy zdania, że mógł mieć zbyt mało minut na naszym boisku
until summer, let's say. But for us, the Fornalczyk situation, this is one part of his development.
przed latem, a w tym momencie widzimy, że ten krok dla Mariusza Fornalczyka jest naturalnym krokiem w jego rozwoju.
And to make sure that he is really ready to compete about the starting place in Pogoń, this was the best way for him.
I aby zapewnić stan rzeczy, żeby mógł wychodzić w tej początkowej jedenastce, stwierdziliśmy, że jest to najlepszy krok, który możemy poczynić.
So I expect that he comes back to Pogoń 4 months older for sure, but also 4 months better as a player.
Więc spodziewam się, że powróci do naszej Pogoni 4 miesiące starszy, ale też 4 miesiące na lepszym poziomie.
So I want this to be very clear. We believe very strongly in Fornalczyk,
Więc chcę, żeby to było jasne, bardzo mocno wierzymy w Fornalczyka.
but sometimes this is natural also for players to take this turn to get even closer to their goals.
Ale czasem jest to naturalna sytuacja dla piłkarzy, żeby zrobić taki zwrot i w ten sposób zapewnić sobie miejsce i zdobywać gole.
Dzień dobry panowie. Chciałbym zapytać w takim razie jeszcze trochę o Fornalczyka, bo na jednej z konferencji prasowych mówił pan o tym, że Fornalczyk ma trochę też takich problemów mentalnych. Czy te wypożyczenie zbuduje właśnie mentalnie tego zawodnika, pana zdaniem?
We all have mental issues. <laughs>
Wszyscy mamy pewne zagadnienia takie psychiczne, mentalne.
The thing with the challenge with Fornalczyk is to get all his energy
Jeżeli chodzi o te wyzwanie, w którym się znalazł Fornalczyk, chodzi nam o wydobycie jego wszystkich energii
and strong emotions to help him and not the opposite.
i silnych emocji, aby jemu pomóc, a nie zaszkodzić.
And this will come with time. So he worked with this very hard. I know this. So hopefully he is more ready in summer.
I nadejdzie to z czasem i on już nad tym pracuje i mam nadzieję, że taka będzie sytuacja latem.
Dziękuję, proszę.
A czy te wypożyczenie oznacza, że notowania Przyborka wzrastają tutaj w składzie Pogoni?
Let's say it's not so connected because players develop in different way, and sometimes it goes like this and sometimes it goes down.
Powiedzmy tak, że to nie jest połączone i czasem zawodnicy rozwijają się w sposób taki, że są na fali wschodzącej, a później troszeczkę spadają.
But Przyborek has shown me that he's very mature in his, especially his decision making.
Ale Adrian Przyborek pokazał, że jest bardzo dojrzałym zawodnikiem, szczególnie jeżeli chodzi o jego podejmowanie decyzji.
And for example, I would never put him on the pitch if I thought that he would be affected in a way that he stopped working the day after.
I powiem tak, że nigdy nie umieściłbym go na boisku, gdybym wiedział, że będzie to miało na niego taki wpływ, że nie będzie gotów dzień później.
Because we should be aware that a 16-year-old that do this debut, for example, his mobile phone is burning after this.
Więc powinniśmy mieć świadomość, że gdy 16-latek ma taki właśnie debiut, jego telefon komórkowy jest w płomieniach po takim występie.
And it's not so easy to be 16 years and everything is changing because of 15 minutes on the pitch.
I nie jest to łatwa sytuacja, gdy masz 16 lat i wszystko ulega zmianie, ponieważ byłeś 15 minut na boisku.
But I believe that he was ready for this, he is ready for this, and nothing has changed. He keep on working.
I jestem zdania, że był na to gotowy, jest na to gotowy i nic się nie zmieniło i on kontynuuje swoją pracę.
And between me and him, and now also the whole world, he has not achieved anything right now.
A jeżeli chodzi o jego sytuację ze mną i z całym światem, to on jeszcze nic nie osiągnął do tej pory.
Dziękuję i poproszę kolejne pytanie, jeśli mamy.
Już ostatnie pytanie poproszę. Wisła Płock, patrząc na wyniki w tej rundzie, no można byłoby powiedzieć, że no po prostu im nie idzie, ale patrząc na to, jak grają, to można też mówić troszeczkę o pechu, tak jak na przykład w przypadku meczu z Lechem Poznań. A dla pana trenera jaki to jest przeciwnik?
Let's touch our common situation.
Odnieśmy się do naszej wspólnej sytuacji.
It has been very tough not to live up to expectations from ourselves,
Było bardzo ciężko nie spełnić oczekiwań, które sobie stawialiśmy,
expectations from supporters.
a także oczekiwań od naszych kibiców.
But this times comes sometimes, and you need some time to fix it.
Ale takie sytuacje się zdarzają i później potrzeba czasu, żeby je naprawić.
No one is interested in waiting. Not we are not interested in waiting. Supporter is not interested in waiting.
Nikomu nie chce się czekać, my nie chcemy czekać, podobnie nie chcą czekać fani.
But I hope this situation can help us now to after the win against Warta to keep on in this direction.
Ale wydaje mi się, że ta sytuacja może nam pomóc i po wygranej z Wartą może nam nadać właściwy kierunek.
And the determination, the believeness that players especially has shown, I'm so impressed.
Determinacja oraz wiara, którą pokazali nasi zawodnicy, jestem bardzo pod wrażeniem.
And this comes down to your question about Płock.
I to odpowiada na pytanie dotyczące Wisły Płock.
When we were sitting before Warta, they have a great streak of not losing.
Przed meczem z Wartą mieli długi ciąg nieprzegrywania,
Wisla comes from different.
a Wisła pochodzi z innej sytuacji.
But as I see it, it doesn't matter because every game lives their own life.
Ale tak jak już mówiłem, nie ma to żadnego znaczenia, ponieważ każdy mecz żyje swoim życiem.
What is different between Wisla and previous game for us, not every game, but the previous game in this round, is that Wisla is more offensive balanced.
Więc co ma miejsce przed meczem z Wisłą i co nie miało miejsca wcześniej?
Offensive balanced.
Jest bardziej taka gra ofensywna, ale zbalansowana.
That comes into, I think this will be a more open game.
I wydaje mi się, że będzie to bardziej otwarta gra.
I remember the game outside here against Wisla. It was a great football game.
Pamiętam mecz wyjazdowy z Wisłą i był to świetny mecz.
And I expect similar in this game.
I ja spodziewam się podobnego poziomu w tym meczu.
Panie trenerze, ja nie chcę być nudny, ale też zadam jeszcze pytanie odnośnie Mariusza Fornalczyka. Czy pan trener mógłby tak w skrócie powiedzieć, czego piłkarsko mu zabrakło do tego, że akurat on trafił na wypożyczenie? Bo tutaj słyszeliśmy o tym, że miał mało minut, żeby się wykazać, no ale miał mało minut z jakiegoś powodu, no po prostu nie radził sobie jakby z konkurencją w zespole. Dlaczego akurat on?
Nothing is missing. This is a part of his journey to become the best version on himself.
Niczego jemu nie brakuje, to jest krok w jego podróży, aby stał się najlepszą wersją siebie.
Why he is not here now is that he needs to see something else and make sure that he can keep on developing
Dlaczego nie ma go tutaj? Ponieważ on musi coś zobaczyć, doświadczyć i dzięki temu rozwijać się dalej.
to become a serious starting player for Pogoń.
Aby stać się poważnym, początkowym graczem Pogoni.
And in Fornalczyk case, we think this is the good way for him to get closer to the team and to be a starting player in Pogoń.
I w przypadku Fornalczyka doszliśmy do takiej konkluzji, że jest to naturalny krok dla niego, aby stał się graczem z początkowej jedenastki Pogoni.
No to gdybym ja powiedział na przykład, że brakowało mu zimnej krwi w polu karnym przy skończeniu jakiejś akcji albo decydującym podaniu, to jak pan trener by to skomentował?
Like me, cold-blooded, you mean?
Ma pan na myśli tak jak ja, zimnokrwisty?
No, I just want to. He has some challenges, exactly like everyone else. One of them is what I said about to control his emotions in a way that help him.
Więc tak jak już powiedziałem, każdy ma swoje rzeczy do przerobienia i tak jak powiedziałem, no, powinien nauczyć się kontrolować emocje w takim celu, żeby jemu to pomagało i żeby był lepszym graczem.
And this will probably help him to be more calm in final third.
I na pewno pomoże mu to zachować spokój w finalnych momentach.
But unfortunately, this is not fixed during a night, so it takes some time.
Ale niestety nie dzieje się to z dnia na dzień i potrzeba na to trochę czasu.
Proszę.
Okej, dziękuję. No to teraz wrócimy może, żeby już Mariusz Fornalczyk tam nie miał czkawki jakieś, do tego meczu z Wisłą Płock. W ostatnim spotkaniu zagraliśmy dobrze, ale ja zapytam, czy pan trener z czegoś był niezadowolony, jeżeli chodzi o ostatnie spotkanie z Wartą Poznań i na coś zwrócił uwagę, że musimy to poprawić w stosunku właśnie do tego meczu z Wartą.
Before Warta, there was a lot of things that makes me happy in our performance against previous opponents.
Przed meczem z Wartą było wiele rzeczy, które sprawiły, że byłem zadowolony z naszej gry w porównaniu z poprzednimi przeciwnikami.
But the results in these games didn't make me so happy.
Ale te poprzednie rezultaty nie sprawiły, że byłem szczęśliwy.
Against Warta, there was some performance that I, especially in first half, that I think we was poor.
Jeżeli chodzi o Wartę, to w pierwszej połowie mogę przyznać, że no, szło nam momentami słabo.
But I recognize the team in second half, and I'm very happy for the result. So there is some part of the first half that needs to be better, for sure.
Ale w drugiej połowie szło nam znacznie lepiej i byłem bardzo dumny. I oczywiście są rzeczy, które powinniśmy naprawić w naszej grze z pierwszej połowy.
But in the end, the result is the most important, and I think we can, especially the confidence that this result, this win gives us to enter the pitch on Sunday will be very important.
Ale oczywiście liczy się finalny wynik i ta pewność siebie i przekonanie, że wygramy z Wisłą Płock jest taką emocją, którą wnosimy na boisko w niedzielę.
To be more clear, in first half we had Little bit too long distance in the team when we defend,
Żeby było jasne, mieliśmy troszkę zbyt duże odległości w naszej grze w obronie w pierwszej połowie
and we was not positioning in the right way.
i nie ustawialiśmy się we właściwy sposób.
And I think in offensive we forced the attack too much, so we lost the ball.
A jeżeli chodzi o atak, za bardzo cisnęliśmy i traciliśmy momentami piłkę.
For example, we scored after 3 or 4 minutes in this game, after 25 passes.
Więc zaczęliśmy golem w trzeciej, czwartej minucie po około 20 paru podaniach.
And probably this also affected the first half. We was a bit scared because it was long time we have been in the lead like this, so we was probably.
I to nam troszeczkę mogło przeszkodzić w tej pierwszej połowie, jakby troszkę nas to przestraszyło, ponieważ pierwszy raz byliśmy w takiej sytuacji prowadzenia.
So for me, first half was not maybe not poor, but it was not good.
Więc dla mnie pierwsza połowa, no może ona nie była słaba, ale na pewno nie była też dobra.
But we cleaned our head and go out and did second half great.
Ale oczyściliśmy naszą głowę i w drugiej połowie wyszliśmy już inni.
Dziękuję.
And did two very, very nice goals, I must say. Very, very nice.
I muszę dodać, że były to naprawdę fajne gole.
We did three, but the two goals was extraordinarily nice.
Wpadły trzy bramki, ale dwa były wyjątkowo ładne.
Dobrze, na koniec jeszcze ja wiem, że pan trener nie przywiązuje większej wagi do statystyk, ale ja też zresztą nie, ale tak zapytam właśnie ze statystycznego punktu widzenia, jak pan trener skomentuje fakt, że ostatni mecz na zero z tyłu zagraliśmy w sierpniu i czy mamy w związku z tym dalej się w związku z tym jakoś niepokoić?
Yeah, we can worry if we want, if we think that will help us in the future.
Więc możemy się martwić wtedy, kiedy myślimy, że to nam pomoże w przyszłości.
This is for sure an issue.
Na pewno jest to pewna rzecz do załatwienia,
Because we are working very hard to keep this zero.
ponieważ pracujemy naprawdę mocno, żeby mieć to zero na koncie.
So every game is an opportunity to fix this. We didn't fix it for a long time, so I hope that against Wisla we can fix it.
Każdy mecz jest okazją, żeby to zagadnienie załatwić i bardzo ciężko nad tym pracowaliśmy i mam nadzieję, że to się stanie w meczu z Wisłą.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Chciałem się zapytać, panie trenerze, czy kluczem do zwycięstwa w Płocku Pogoni będzie neutralizacja poczynań Wisły w środkowej strefie boiska i wyłączenie z gry Rafała Wolskiego i Dominika Furmana?
Dominik Furman, Rafał Wolski.
We can sit here. We can change place. It's one of the part, absolutely. And I think this game, you're absolutely right in your analysis, absolutely.
Jest pan absolutnie, jestem z panem zgodny i ma pan absolutną rację w tym właśnie zakresie. Moglibyśmy się zamienić miejscami.
No nie.
We need to be really disciplined in our defensive in this game. Really disciplined.
Musimy być bardzo zdyscyplinowani w naszej obronie w tym meczu.
We need to work harder than ever and be really tough in our defense.
Musimy pracować jeszcze mocniej niż kiedykolwiek i musimy być twardzi w obronie.
So this is the sign, and one part is as a collective, and also see these players that you mentioned that has great quality.
Czyli jako grupa graczy powinniśmy tak działać i tych graczy, których pan wymienił, absolutnie musimy im poświęcić uwagę.
Proszę, proszę, Artur.
Siłą Wisły są też stałe fragmenty gry, bo doskonale je właśnie wykonuje Dominik Furman. Czy jakoś w tym tygodniu przed meczem pan na treningach ćwiczył z zawodnikami poszczególne zachowania, jak ma drużyna reagować, biorąc pod uwagę analizę tych stałych fragmentów gry Wisły?
Mm-hmm. Yes, we did.
Oczywiście tak.
This is also one part that we, not just to the conceded goals, but we need to be stronger in our defense set pieces.
Nie chodzi nawet o to, żeby nie tracić goli, ale musimy poprawić naszą grę w obronie przy stałych fragmentach.
And as it looked like today in training, it looked very good. So we keep on with this also.
W chwili obecnej na treningach wygląda to naprawdę dobrze i musimy tylko kontynuować.
Proszę, proszę, Artur.
Mogę jeszcze? Nie wiem, czy też pan się ze mną zgodzi, ale to może być najtrudniejszy z dotychczasowych spotkań dla piłkarzy Pogoni, ze względu na to, że Wisła 3 mecze i 3 porażki, a pana zespół też rozpoczął bez zwycięstwa w 3 meczach i to przygotowanie teraz mentalne w Wiśle będzie na pewno tak dobre, jak było Pogoni przed meczem z Wartą. Czy jakoś specjalnie pan będzie mobilizował swoich zawodników, dodatkowo uczulał na to, że rywal będzie bardzo zdeterminowany?
I don't know if the translation is right, but one part is if I need to motivate the player more, correct?
Nie jestem pewien, czy tłumaczenie jest właściwe, że powinienem lepiej motywować swoich.
Nie, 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 nie. Czy jakoś specjalnie dodatkowo mocniej?
No, it's not needed because I can say this, we celebrate after Warta game.
Nie, nie trzeba, ponieważ, tak jak już powiedziałem, świętujemy po tym zwycięstwie z Wartą.
And I really wanted the players to stay in this feeling of winners.
I naprawdę chciałem, żeby moi gracze utrzymali się w tym nastroju zwycięzców.
But very soon after the celebration, they said straight, everyone, okay, next game coming up.
Ale bardzo szybko po tej chwili świętowania moi gracze powiedzieli: dobra, jedziemy dalej.
So for us, just because we win against Warta, it's great, but we are not satisfied. We want more, and we need to show that this was not a one time. We need to go out on Sunday.
Więc żeby było jasne, byliśmy bardzo szczęśliwi z tego zwycięstwa z Wartą, ale my chcemy wyjść w niedzielę i wygrać z Wisłą Płock.
And for this, I don't need anything special because the players is very determined to go out and keep on this streak now.
I do tego celu nie potrzebuję robić nic specjalnego, ponieważ moi zawodnicy są bardzo zdeterminowani, żeby wyjść i wygrać.
Dziękuję.
Czy mogę jeszcze?
Proszę bardzo, Artur.
Panie trenerze, czy mecz z Wartą ułatwił panu wybór jedenastki na mecz z Wisłą Płock, czy wprost przeciwnie? Jeszcze bardziej ma pan teraz utrudnione zadanie z wyborem tej najlepszej wyjściowej jedenastki na mecz? Bo jest dużo kandydatów do gry, a miejsc tylko 11.
I would say it's always hard to pick the team. Not to pick the 11 who should play, but to tell someone what deserves to play, but he is not able to play because I just have 11.
Więc żeby było jasne, za każdym razem jest ciężko ten skład ustalić. Powiedzieć komuś, że ma grać albo żeby też nie grał, jest to coś trudnego.
So somehow it's very hard. I think we have a lot of players that will not start on Sunday that looks very, very good.
Więc mamy sporo graczy, którzy nie będą w początkowej jedenastce w niedzielę, a którzy są naprawdę, naprawdę dobrzy.
But this is also advantage in the end of the game.
Ale jest to też przewaga na koniec meczu.
So as I said, the squad goes in the right direction to be better and better.
Więc tak jak już powiedziałem, mój zespół kieruje się w dobrym kierunku, aby stawać się coraz lepszym.
And this is exactly how it should be.
I właśnie tak ma to wyglądać.
The problem is for me that the team will be tougher and tougher to pick.
I jest to mój problem, ponieważ coraz trudniej będzie mi zdecydować, kto będzie w tym zespole.
But I like this problem, let's say.
Ale podoba mi się ten problem.
Dziękuję.
To jak mogę, to jeszcze zapytam tak, czy w Płocku zobaczymy Pogoń grającą w pierwszej połowie tak jak w Łodzi z Widzewem, a w drugiej tak jak w Szczecinie z Wartą?
We strive to be good in 90 minutes.
Więc staramy się być dobrzy w 90 minutach.
I think against, this is weird, but against Śląsk and Jagiellonia we have been quite good over not all 90 minutes, but a lot of minutes on the pitch,
Jest to dość dziwne, ponieważ z Jagiellonią Śląsk byliśmy dobrzy może nie przez 90 minut, ale przez większość czasu, ale przegraliśmy.
but lost. So I think we should stick to make sure that we are sharper
Więc musimy być skupieni, tacy wyostrzeni
in both boxes.
w obydwu połowach.
Then it doesn't matter if we are there in 10 minutes or 90 minutes. We are here to win. So this is all that matters in this case. But
Więc nie ma to znaczenia, czy to będzie 10 minut wtedy, czy 90. Jesteśmy tam po to, żeby wygrać.
So let's say that we strive to get good in 90 minutes. If we are not, okay, let's win the game.
Więc staramy się być jak najlepsi przez cały czas, 90 minut, a jeżeli nam to nie wychodzi, no to i tak chcemy wygrać ten mecz.